Mecz, na który czekali kibice obu drużyn. Prawdziwe starcie tytanów. Na ustach kibiców jedno pytanie. Kto wygra? Witamy Państwa serdecznie. Szykuje nam się tu wieczór pełen piłkarskich emocji. Pierwszy gwizdek powinien zabrzmieć już za chwilę. Dzisiejsze spotkanie będzie wraz ze mną komentował Jacek Laskowski. Ja nazywam się Tomasz Smokowski. Dziś obejrzymy spotkanie najbliższej sercu Ligi Świata. Po naszej, mecz Ekstraklasy. W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne. Piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
No to zaczęło się. No proszę, praca na siłowni nie idzie na marne. Korona w natarciu. Co wymyślą jej gracze? Uderzenie, proszę Państwa!
Mają w składzie kilka silnych nazwisk, postaci, które mogą wziąć na siebie ciężar gry, ale ta jedna wyróżnia się chyba najbardziej. Jak sądzisz, co tu dziś pokaże?
Ta statystyka bramek strzelonych w trzech ostatnich meczach musi robić wrażenie. Miejmy nadzieję, że dzisiaj licznik się nie zatrzyma i będzie trafiać dalej.
Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Ledwo nam się mecz zaczął, a już mamy żółtą kartkę. A to, Jacku, zwiastuje problem dla tego zawodnika i dla całej drużyny.
No nie da się ukryć, bo on będzie teraz w sytuacji sapera. Pierwszy poważniejszy błąd oznacza eliminację.
To chyba wpadnie! Odbija, chwilowo gasi pożar. To musi wpaść! Byłem pewny, że padnie tutaj bramka, ale nic z tego, mamy pudło.
Nadal 0-0, choć okazja była fest. Cóż, muszą próbować dalej.
Atak przerwany, dobra interwencja w destrukcji. Dobry teraz fragment Mielczan, uwaga na tę akcję. Sędzia widziała przewinienie, ale pozwala grać dalej. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. Spalony, ale taki minimalny. Czy będą zaraz prowadzić? Obronił to.
Szybko wykonany stały fragment. Już grają. Niepewne wybicie, ciągle groźnie. Z tej akcji jednak nic nie wyjdzie. Ładnie, za plecy obrońców. I co teraz? Jest! Jest pierwsza w tym meczu bramka!
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę. Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał.
Kielczanie na prowadzeniu, a my wracamy na boisko. Myślę, że można pomału zacząć podsumowania pierwszej połowy. Gospodarze prowadzą i choć nie jest to jakaś dominacja, to chyba można ich grę pochwalić.
Tak, prowadzą 1-0, więc teoretycznie zespół może mieć poczucie dobrze spełnionego obowiązku. Tyle że taki wynik to żadna przewaga. Nawet jedna przypadkowo stracona bramka może...
Chyba trafi! Pudło teraz! Mógł zrobić z piłką co chciał.
I postanowił to wykorzystać w najgorszy możliwy sposób, to znaczy nie wykorzystać. Statystyka posiadania na pewno nie cieszy miejscowych kibiców, ale wszyscy znamy stare porzekadło, że liczy się nie styl, lecz to, co w sieci. Może mieli dotąd piłkę rzadziej przy nodze, ale pojawiało się wtedy zagrożenie pod bramką rywali, a to znajduje przełożenie na korzystny dla nich wynik.
No i będą teraz jeszcze 2 minuty doliczonego czasu. Teraz może być groźnie. Nie ma! Słupek! I po akcji, jak się okazuje. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Sędzia zakomunikowała gwizdkiem, że czas przerwy dobiegł końca. Piłka w grze. No tak, za mocno. Bramkarz to przejmie. Cierpliwie konstruują akcję, mimo że jak najszybciej muszą coś strzelić. I dobrze teraz w obronie. Nie przepuścili tego dośrodkowania. Chwila oddechu. Obydwie drużyny decydują się na przeprowadzenie zmiany. Tym razem szybkie rozegranie. Znakomicie wyczekał rywala i odebrał piłkę. Udany blok, brawo. Dobry pomysł. Akcja nabiera impetu. Wrzutka trafia prosto pod nogi, tyle tylko, że gracza rywali. Wysoki pressing, ale zespół sam się o niego prosi. Bramkarz wychodzi piłce na spotkanie. Spokojna interwencja. Zdecydowane, twarde wejście teraz. Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej. Mogą zagrozić bramce rywala. Nie ma o czym dyskutować. Faul. Sędzia odgwizduje przewinienie. W zespole Korony Kielce wchodzi rezerwowy.
Ze stałego fragmentu gry wrzuca w pole karne. Wybicie i po groźnej akcji. Szansa! Będzie remis! Taka okazja! Przedarł się pod bramkę. I tak to zepsuł.
Będzie to sobie wyrzucał. Taka sposobność może się szybko nie powtórzyć. Tymczasem pokpił to koncertowo.
Strzela teraz! Umówmy się, nie było tutaj żadnego zagrożenia. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Płynnie wymieniają piłkę, szukają okazji do zaatakowania. I bramka! Udało się! Wyciąga swoją drużynę z tarapatów. Znowu mamy remis.
Mamy na powtórce jak na dłoni. Wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. Po tym podaniu wszyscy wiedzieli, jak to się skończy. Doskonała robota.
I mamy remis. 1-1. Korona szuka ostatniej szansy na zwycięstwo. Jeśli im się uda, będzie to spore osiągnięcie. Szansa! Czy przełamie impas? Gol! To jest właśnie piękno futbolu! Miał być horror w końcówce, ale kto wie, czy to właśnie nie jest ostateczne rozstrzygnięcie?
Na pewno rywale mają teraz piekielnie trudne zadanie. Odwrócić losy meczu w samej końcówce i to bez Solskjaera. Nic dziwnego, że obrona dostaje teraz burę. Stoją w polu karnym i nie bardzo potrafią doskoczyć, aktywnie zadziałać, odebrać piłkę. I tak to się kończy, kiedy nie ma chętnych do roboty.
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają. To już jest chyba ich ostatnia akcja. Jeszcze chcą powalczyć o wyrównującą bramkę. No i nie za dobre było teraz to dośrodkowanie. Bramkarz broni bez żadnych kłopotów.
Przed nami ostatnie 2 minuty regulaminowego czasu. Strata Korony Kielce. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. I na razie zagrożenie wrzutką odroczone. Koniec! Górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.
Jasne, że lepiej byłoby wygrać na spokojnie, a nie po bramce w końcówce, ale z drugiej strony takie zwycięstwa smakują wyjątkowo.